Hej, witajcie w pierwszym odcinku z Don't Starve Together. Gramy z Hubciem, Donem, Alko, Zizelem oraz Bossem. I spróbujemy naszą szóstką przetrwać jak najdłużej. Od razu
O, ale kurwa spawn.
Ale się
skiny.
O, Jesus.
posunęło, ale się wszyscy posunęli, Jezus.
Chłop już zjada wszystkie kwiatki.
Ja nie pamiętam, jak się gra.
Od razu cyk mod Aerial View. Jeny, ile tu jest motyli w ogóle.
Włączyłeś PvP?
Właśnie.
Wyłączone PvP.
No.
Ej, halo, czemu on uciekł? Nie, mój!
Moje!
Złodzieju! O, tu jest kolejny.
Dobra, uciekam stąd, nie było mnie tu. Nic nie widziałaś.
Złodzieje wszędzie.
<laughs>
Ale że tobie się nie wyświetla, czy jak?
Ale tu grzybków jest.
Nie, że jakby mi nie pokazuje, co wy odkrywacie.
Bo to nie jest... Bo nie ma tego moda Global Position.
A. O cholera.
Każdy odkrywa po swojemu, nie?
Po to są flary.
O, czy ja widzę? Oj, tak. Wiesz co, Pat, widzę?
Co masz?
Pole pająków.
O,
A właśnie,
Gdzie? Gdzie?
na górze od spawnu.
<laughs> pychota.
Ej, to biegniesz gdzieś tu, gdzie ja jestem.
Tak, widzę cię nawet na Aerial View.
No już większość osób poszła na górę.
Aha, no tak.
O, jeszcze jest tego.
Hubert, zobacz, czy masz ten na pochodnie do tworzenia w tym w light i albo na ten.
Hubert gra Willow, nie?
Aha, dobra, nieważne.
Z tym nie będzie problemów.
Masz zapalniczkę, jak będzie noc, to tą zapalniczkę sobie włóż jakby na rękę, cokolwiek.
Nie wiem.
No.
Gdzie ja mam tą zapalniczkę,
Użyj jej.
W ekwipunku na dole.
przepraszam?
Na dole. Będzie pierwsza chyba i będzie jeszcze taki misiek chyba, nie?
A jest akurat Willow Lighters, no.
Mhm.
Pobiegłem do góry, widzę rzekę. O, ktoś jest. Jezu, czuję się bezpiecznie.
<laughs>
Ja chyba zaraz znajdę świńską wioskę.
Mam już na ulek coś.
Bo jestem na tym fajnym biomie.
Spoko. Znalazłem trupka z kamieniami i kilofem drugim.
Mam bagna.
Kamień.
Daj kamienia.
Ja mam już 5 motylków. To jest szóste będzie.
Znalazłem pojedyncze dwa domki.
Oj, nie podchodź do tych pszczół, bo one cię uderzą.
No właśnie widzę.
A, jak znajdziesz taki biom fioletowy, to nie podchodź.
Mhm. Okej.
No ja właśnie znalazłem bagna.
Jezu, bagna, uwielbiam bagna.
U, logsuit od razu.
Bawoły, gówno, tak.
<laughs> Gówno.
Jest.
Nikt tak się nie cieszy niż on.
<laughs>
Jak mam schować tą zapalniczkę?
Prawym.
Przenosisz sobie. Albo prawym.
A, dobra.
Gdzie jaki dziwny pomarańczowy biom. O nie, świnie, ominąć się. <laughs> Przeskoczyć teleportem.
Czy... Kasztany.
Łoty kasztanie.
Gdzie wy żeście pobiegli?
Ja jestem na tym czerwonym biomie.
W prawo.
Czy tam kolorowym.
Ja sobie kamienie zbieram.
Kamienie, dobre.
Ej, w sumie nikt WX-a nie wziął. Komu będziemy Gears oddawać?
W lodówce.
O, pajączki.
Jak możesz wybijać moich znajomych?
O Jezu, ile ich jest.
No właśnie też jestem tutaj i...
Pająki bolą.
Chodźcie się napierdalać. <clears throat> Znaczy bić się.
Ehem.
No.
Mam tu te gówna mechaniczne, spoczko.
Ej, szerszenie są do góry.
O. A gdzie jesteś, Zizel?
Nie wiem, jak to powiedzieć, ale muszę na chwilę. Bo mam moda, że pod przycisk, bo tego, mam pod T wyciąganie pochodni, mam gadanie pod T na Discordzie i mały problem.
<laughs>
<laughs> Spamuję pochodnią. Dobra, jak zobaczę osobę, która wysyła sygnały świetlne, to będę wiedział, że to ty.
Ta, no. Jak gdzieś na dół poszedłem.
O kurde, mać.
Byłem koło pustyni i przeszedłem. To jest na pustyni ogólnie, tam gdzie są bawoły.
Okej.
Ale mam przypał trochę. Dobra, nieważne. O! Jakiś ten. I mam wędkę ze frika.
Dobra, ja to muszę zmienić na szybko.
O, bagna mam znalezione. Komary.
Jest coś pod Y?
Chyba czat jest jakiś.
No, piszesz na czacie.
A. R? D.
Poderką nie ma.
O, dobra.
Ja mam poderką wyrzucanie dusz.
Ej, czajcie to, że...
Chłopca ma wszystko zbindowane.
Co?
Ło, Chester!
Serio?
I to na bagnach, o dziwo.
Dobra, teraz się tylko przyzwyczaić pod tego, pod R.
Dobra, znalazłem świńską wioskę.
Będę mówił do siebie jak debil pewnie.
<laughs>
Spokojnie znam to uczucie.
Dobra, weź sobie te Ritz, nie chcę już tego.
Znalazłem glomera, znaczy się posąg jego.
Ej, no ja się zaraz będę musiał postawić kamienną tą. No, ognisko.
Wygórkę.
Dlaczego kamienne?
A zwykłego nie da rady?
Bo nie mam trawy.
A.
O,
Oliwka.
XD.
wormhole. Czas wskoczyć.
A Hubert, najbardziej podstawowe 5 surowców to są patyki, krzemienie, trawa, drewno
Może tak.
No
Drewno.
oraz kamienie.
właśnie zbieram.
Ale mnie wyrzuciło, gdzie ja jestem?
Łoboziu, ile jedzonka!
Jeny, ile tu jest pająków. Jakbym tylko miał włócznie.
Tu jest 18 fajnych krzaczków.
Czy ja mam mandragory?
Mam wziąć latarkę teraz, rozumiem?
Mhm.
Tak, on cię zacznie bić.
Bo cię noc zje. I mam wioskę świń.
Okej.
O, halo. Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
A gdzie mam się udać tak ogólnie?
Chłopca już ma armor zbroję.
Czy mam się tak stać?
Atakują mnie. Chestera biją. Chodź tu, lepę sprzedam.
Na razie przeczekaj sobie noc, a potem, no pewnie chyba w którymś momencie się znajdziemy, nie? I zrobimy sobie jakąś wioskę.
No, najpierw się tak po prostu rozdzieliliśmy, żeby było.
A można mieć siekierę i latarkę w jednej dłoni? Czy w sensie w dwóch
Nie.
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 Nie da rady.
rękach, czy nie? Okej, dobra.
Jest tylko hełm. Podpalić las.
Czekaj, czy ty palisz las?
No.
Tak.
Jezus, przestraszyłem się drzewa.
Bossu. Było miło, nie? Ale baje jajo.
Aha, ale chłop. No to tam poeksplorowałem.
Pamiętam, jak ja na Minecrafcie, na Minecrafcie tego paliłam <laughs> lasy i dostałam bana.
Ej, lol.
No tylko, że tutaj lasy są przydatne do spalenia akurat.
No. Wiecie, że mamy dwie wioski świń zaraz obok siebie? Dosłownie centymetry.
No i 18 krzaczków, jagódek.
No nie, chcą mnie zabić. Idź ode mnie. Świnia.
No byku, ty się teleportujesz, a ja nie.
Mandragora.
No już pierwszy walnął mnie, ham.
O, to zbieraj.
O, koniki. Gdzie Abi? Abi, gdzie ty jesteś? No.
Czy ktoś eksplorował bagna?
Ja tak delikatnie.
To ja pójdę mocno ścieżką.
Abi! No, co jest? Co ona robi? Właśnie mnie koń nawala, a ta se stoi i patrzy na to, jak ja umieram.
Dobra siostra.
Hashtag good job.
Nabija się z ciebie.
Gdzie się osiedlamy tak?
No jeszcze nie ma w sumie takiego miejsca. Ja nie znalazłem nic. Gdzieś przy bawołach dobrze by było.
To dnami chyba będą bawoły, bo mam pole z trawą i tak dalej.
No ja byłem przy bawołach, ale nie wiem, ile ich tam było, widziałem tylko z dwa, trzy.
W łeb dostałem dwa razy. Ale po coś pan też był.
Halo, Chester. Aha, no tak, Chester się przecież nie przeteleportuje za mną.
Krzemienia nie mogę znaleźć.
Ale zrąbałem. O! Hello.
A potem zdziwionko, że czemu nie ma Chestera.
Nie, się teleportuje, ale musiałem odejść trochę dalej.
Hashtag nie fair. Czemu nie mogę stanąć na Chesterze, a on se przepłynie gdzieś?
Nie ma tak dobrze. Może są takie mody.
Się nawalać.
Wątpię.
To jest. Aha, myślałem, że ze mną chcesz.
Ta, na pewno pod nami są bawoły.
<chuckles>
Dobra, dawaj, wrzucamy do Chestera mięsko i teleport na drugą stronę znowu. Ej, mam drewnianą palisadę.
Czekaj. Hubert, masz tutaj marchewkę, weź sobie, bo mi ona przeszkadza.
No właśnie, sobie upiekłem już kilka, to upiekę jeszcze twoje.
O, świnie.
Rozmontuję sobie drewnianą palisadę, żeby mi nie eksplodowało zaraz.
Ej, to ja sobie w sumie przepiek.
Tak.
To ja wiem, gdzie wy
Babułki.
Dobra.
jesteście chyba.
Otwieramy skrzynię. Run! <laughs>
Co to jest? Aha.
To są sadzonki, jak zbijesz drewno, to wyskakują ci takie szyszki i
Uciekamy stąd.
Mhm.
jak potem klikniesz prawym, to możesz je posadzić i uniknąć, że pojawi się drzewiec, który chcecie zabić.
Znalazłem netherowy biom.
Okej.
A kupa jest bardzo ważna jak coś. Więc jak widzisz, to zbieraj, bo będziemy hodować dzięki temu no,
Tak.
Roślin.
Okej.
roślinki.
Dobra, ogólnie to wysadziłem pół palisady.
Ja nadal nie mogę znaleźć krzemienia.
O, a takie kamienie tutaj, co tam, tutaj jest ten, to jest
Może bo ja wszystkie zjadam.
Mhm.
wejście do jaskini. I tego nie rozwalamy na razie.
O, okej.
Ale po prawdzie jakbyśmy mieli pierwszego poziomu Science Machine, to byśmy mogli. Po latarnię.
Drugiego. Latarnia drugiego jest.
Drugiego?
No.
Kudy. Co za skamowa gra.
Ktoś przechodził...
Hello there!
O... Aha! Co to jest, przepraszam?
Co to jest?
Halo, co tu się...
Patrz.
Ale co tu się stanęło?
Nie wiem.
Pokaż, co masz w Chesterze.
Cebulę.
Czekaj, oddam ci część rzeczy.
Palisady.
A szyszki to dawaj, nie wiem po co ci te szyszki.
Hurra! No i będą no potem.
No dobra, to już ci oddaję z powrotem. Dałem ci złotko.
Przyszły.
O, spoko.
Ej, to idzie ze mną. A nie, to za tobą.
Za mną idzie.
Patem idzie.
Okej.
Bo mam takie oczko i to za tym oczkiem podąża. I to można marmur zgarnąć.
Ja tutaj...
O, tak.
No właśnie.
Widzieliście coś u góry? W sensie nad tą sawanną? Coś ciekawego? Bo to bawoły były.
No tylko te bawoły, nic poza tym. Ale w sumie moglibyśmy ten...
A nad bawołami albo dookoła?
Nie za bardzo. O cholera.
O, cholipka.
Tam od Huberta masz światło, to tam nie ma problemu.
Ale ja tu chcę, wiesz co, dać więcej sobie ze względu na to, żebyśmy mogli ten marmur stąd zabrać.
Aha, no to spoko. Dobrze by było.
Ma 49.
Dobry.
O, kto to siema?
Przyszedłem wycebulić od ciebie ognisko.
Masz krzemienia? Jeden?
Masz 6.
Nie dawaj mu, nie dawaj.
O, dzięki.
Alo, 6. No. Dobra, wcinamy wszystkie grzybki.
Bo nie mogłem znaleźć.
Full sanity i lecę dalej.
Muszę coś zrobić.
Tu są pszczoły.
No okej, zepsuł mi się kilo.
Ej, to chyba nie jest tutaj złe miejsce.
No, a ty patrzyłeś na tamtą pustynię, gdzie są bawoły? Tam, gdzie są palisady? Bo się pytałeś, gdzie jest coś u dołu.
Tak, tam są palisady właśnie.
A, to byłeś tam u dołu? Bo się pytałeś coś.
Jakieś wormhole to są turbo rzadkie.
No wormhole zabierają ci sanity, jak się tepasz, nie?
Ale nie, że po prostu nie mogę ich znaleźć.
Aha, no to...
No jest ich generalnie 8 na mapie. Ale cztery, jakby każdy z nich ma taką swoją parę.
Pat, powiedz mi, gdzie ty poszedłeś, żebyśmy mogli do ciebie dołączyć?
Ja wormholem przeleciałem, ale ogólnie takie miejsce na bazy by mogło być nad tymi.
O, dobra, never mind.
Nad sawanną. Nad sawanną jest las i potem pszczoły.
W sensie tam, gdzie są bagna? Bagna?
Dużo pszczół i tam koło tych pszczółek. Można potem miody
Aha, dobra, okej.
Właśnie wydupiłem się na jakimś tym wormholu.
zgarnąć jeszcze.
To go za mną.
Obok są jeszcze bagna tego.
No w sumie takie wszystkie biomy są dookoła, nie? Więc git.
No. Taki środek idealny. O, jeszcze rozwalę pigskiny. O, jest pustynia też zwykła. To pięknie. <laughs> Młot mi się złamał. O nie, już nie mam trawy na nic. <laughs> Biedny Chester dookoła musiał iść. Złapię, złapię, złapię kębek mój. No, pięknie. Prawie mnie macka zabiła, ale to nic. Kłębek mój.
Upsi dupsi.
To jest ta pustynia z muchosmokiem, więc kłębków jest nieskończoność. Tutaj się będą respić cały czas.
No to powinno być niedaleko ten. To fajne jeziorko.
Jeziorko jest z tymi, na oazie, na drugiej. Wszystkie kłębki moje.
A znalazłeś oazę?
Nie, to tu jest muchosmok. A są dwie pustynie, jedna z muchosmokiem, a druga z oazą.
No, chyba one są połączone czasem.
Czasem, ale to rzadko.
Dobra, my jesteśmy tu, gdzie pszczoły są.
Można poznać po kaktusach.
Dobra, i myślę, że tam gdzie pszczoły, to zrobimy tą bazę jednak, bo no to jest spoko miejsce. Wszystko jest obok. I kolejny.
Dobrze, pająku, zabij to świnie.
Tych małych nie bij, tych małych nie bij. Tylko te takie największe, bo nam zaraz tu wylezie
Kłębek.
A, okej.
ten.
Kłębek zdrajca. Zacząłem go rozbierać na matce.
No.
O, kasztany.
No to też możesz sobie wcinać.
Mhm.
Oh yeah, Legendary Fight dał mi pigskina.
No i tu jest kamień w sumie.
Uhuhu. Na bogato.
O.
Tak, mam 3 już teraz 4.
Okej.
Nie widziałem tej macki, ale unik w ostatnim momencie dosłownie.
Maski to jest coś złego.
Macki to zło.
Jak ktoś mógł wymyśleć macki. O, Mandragora.
Ale nie, macki dają darmowe bronie.
No.
Te bronie są całkiem spoko.
No.
Nie ten, nie wyjmuję mandragory.
Nie wiem w sumie co mam. Pochodnie wywalę. O nie, bo te ryby są... Ała, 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 dostałem se w łeb dwa razy.
A Bibi to!
Ej, niebieskie grzyby po przepaleniu dają sanity,
Nie, tak.
a zielone co dają?
Sanity po przepaleniu też. Tylko niebieskie jak nie są przepalone, to dają życie, a zabierają sanity. Nie, zostaw mnie Chestera! Dwie macki na Chestera się rzuciły, no.
Cholipka.
Ojej, wszystko tu jest teraz. Kurde, chcę tą dzidę zabrać od nich, no.
Don, zgubiłem cię.
Już lecę, lecę.
O, tu, dobra.
Patty determinacja na dzidę.
No to ja broń. Ej, to dobra broń. Zaraz mi Chester zginie przez to, że ja chcę taką broń. Dobra, uciekam stąd. Póki Chester żyje.
Chester ma regenerację szybką.
No, ale macki jednak trochę biją mnie.
A oddam ci to złoto.
<laughs> Dziękuję.
Proszę. To trzecia próba złota.
<laughs> No okej.
Dobra, chyba ma miejsce, gdzie byśmy mogli zrobić bazę.
Zajebiste.
<laughs>
Dobra, to my się tam wracamy po prostu, bo ja też potrzebuję już tych pulpetów, bo już nie mam mięsa nawet.
Mhm.
A jakie to miejsce?
Właśnie gdzie to jest?
Dobra, robię ognisko.
Czekaj.
Mhm.
Dobra, już wiem gdzie.
Zaraz wrócę.
O, znalazłem te fajne ciemne kwiatki.
3, 4.
Dobra, znalazłem...
Tu mamy w ogóle nagrobki i te nagrobki można wykopywać.
Nie, nie znalazłem.
To jesteście chyba bardzo blisko.
Aha, okej.
Tak, tak, my jesteśmy bardzo blisko.
No, widzę was. Tutaj zrobiłem już
Ja znalazłem farmę
Mamy.
ognisko.
dywanu.
Kurde, ej, w ogóle mam 15 marmuru XD.
Mhm.
<laughs>
Hubert, czyń honory. Podpal flarę.
Czym, jak?
Znalazłem dwa biflu.
Weź sobie broń, nie broń, tą twoją zapalniczkę i prawym na flarę.
Czekaj. A tak mogę? No, Jezus, co?
Prawym, prawym na to.
Aha.
I nie rób
Dobra,
Jej.
prawym na absolutnie nic innego.
Dobra, tak,
I tutaj
O, a ja tu akurat
potrzebuję złotko.
ludzie, chodźcie.
jestem, a ja tu przychodziłem.
A po co to pad było?
Flara pokazuje wszystkim ludziom na mapie.
No siema.
A.
Tworzę Science Machine jak coś.
Możesz schować pochodnie, bo ją tracisz. Uhuhu.
Dzięki za pochodnie.
Lipka.
Plecaczek.
Ok.
Klu. Czas na jedzenie grzybów.
Robić Alchemy Engine, czy nie?
A, co za czapkę ma.
Nie, może jeszcze nie.
No, dobrze by było.
Ale tutaj się osiedlamy?
Okej.
No.
Co dawały czerwone grzyby?
Tak.
Nic dobrego.
A.
Do gara.
Do garnka tylko.
Tam.
Kasztany. Ale po prawdzie lubię kasztany. Ej, co wy na to, aby jeszcze zrobić ule?
Dobra.
No, to by było spoko. Ja mogę...
To może przy...
Ja mam tego. Ja już mam honeycomba.
Ej, dobra. To może gdzieś udupię tutaj ten. To znaczy się postawię. Kokon.
Hubert, masz trochę drzewa? Halo?
Halo, halo.
Czekaj, bo chcę ci dodać się ruszać mogę.
Mogę deskę oddać jedną, bo...
O, to akurat jedną potrzebuję, dobra.
Jeszcze.
Ja palę lasy tutaj, gdzie nagrobki były.
Dobra.
Mieć kamienie.
Okej, to tylko węgiel.
Mhm. Ktoś ma tego, kamieni dużo?
Ja mam bardzo dużo w bazie, jest 39.
O.
Ej, dobra, czy chcecie te świecące?
Hubert, odsuniesz tyłek na chwilę?
Jasne, jasne.
Ej, no dlaczego nie mogę tutaj, kurde, gówno.
Bo jest za dużo śmieci.
No. Hubert, tylko nie wyrzucaj sobie wszystkiego, żebyś miał na narzędzia, nie?
Znaczy ja wyrzuciłem takie w sumie niepotrzebne mi, jak kupa jakieś, nie wiem, coś.
Flint wyrzuciłeś.
Aha, no okej, nieważne.
Aha.
Więc nic byś nie zrobił za bardzo.
Lin, ważna sprawa.
<chuckles> Okej. Ło, pa co mam.
To jest ta właśnie broń z bagien i ona jest bardzo dobra.
No, tylko ona na mocniejszych przeciwników najlepiej ją wykorzystać.
Mhm.
Dokładnie. Dobra, teraz tak. Co by trzeba było zrobić? Plecak chyba, nie?
No.
Ktoś chce świecące bulwy?
Jo, weź tam pozbieraj chwilkę będzie. Na potem. Nie, węgiel się pali! Stój, nie pal się.
To to.
No.
Chłopcio, masz gówno.
<laughs>
Świetnie, dziękuję.
Nie. Hubert. XD.
<laughs>
Cóż za prezent, jakie
Bo
Ja uciekam.
wyróżnienie.
<chuckles>
Ej, gdzie się robiło plecak? Bo ja już chyba nie...
Survival.
Ej, macie jakieś jedzenie?
Jakim cudem ty się tu pojawiasz?
Macie jakieś jedzenie?
Ja mogę się teleportować. Taka magia.
A.
Jedzenie.
Odsuń się, odsuń się.
Jak dostanę kamienie? Są kamienie, dobra. Porobię nam te.
Ja...
No.
Co nam zrobisz dobrego?
Krokpoty.
Super, bo zaraz zdechnę.
Ile trzeba? 3.
Bulwy, bulwy.
Dlaczego w survivalu nie mam tego plecaka?
On gdzieś na dole jest.
No, na samym dole powinien być gdzieś.
A, rzeczywiście jest.
Dobra, powywalaj, Chester, chodź tu na górę. A, ekipa. Ej, właśnie, ty nam będziesz bronię tworzyć, Don.
Hubert, masz ten...
I hełmy.
Wiem. Kurde.
Bo ty masz kozak zestaw na to.
Hubert, weź ten plecak i daj mi jeden patyk.
Jasne. Nie wiem, masz czekaj, o nie. Masz całość.
A też mnie dasz patyk?
Ja nie mam już, dałem Johnowi.
Poczekaj, już ci daję.
Oni.
Ja nie wiem, jak dzielić na mniejsze, wiesz? Nie, jeszcze nic nie wiem.
Kontrolem.
A, okej.
Dobra, ja będę mieć chyba z 40 bulw.
O, dobra, dzięki.
Okej. By trzeba było jakąś skrzynkę zrobić, cokolwiek. O matko, jakie krokpoty, ja pierdzielę.
Ja mogę drewna nazbierać.
Brakuje mi jednego wypełniacza, ktoś coś? A nie, czekaj, tu są te red capy.
A macie te, jak to się nazywa, te trybiki takie?
To ja chyba je wziąłem, tak. To od razu mogę zrobić lodówy.
W sensie
No to lodówka, nie?
Lodówy dwie.
ja tam zostawiłam też dwie części.
Kto będzie chciał zostać naszym naczelnym farmerem?
Ja mogę.
Ale do czego?
To potrzeba zrobić garden regami, <laughs> nie wiem jak to się nazywa.
Abi?
Rigamagine, <laughs> czy jakkolwiek.
Po prawdzie ja mogę, ale nie będę zabijać pająków, bo będę mieć słabo.
No spoko.
Nie wiem, że tak mało pająków przychodzi.
Alko już tam na pająkach farmi.
Słuchaj, ja już 11 silku miałam, już sobie czapkę zrobiłam, żeby sanity mi nie spadało.
Czy lód nam jest potrzebny?
Jako wypełniasz do garnka?
A nie chcieliście zrobić, że 6 garnków obok dwóch lodówek?
No, może się przyda.
Nie, 3 są. Można zawsze 3 dorobić, nie? Garnki.
Dobra, teraz tak.
Mi tam zazwyczaj 3 garnki wystarczają. Potem się zrobi te domki świnek.
Dobra, wiecie co? Ja to bym poszedł może na kamienie albo coś.
Ja mogę zbierać, tylko ja muszę patyki mieć, bo ja mam zero totalnie.
No, kamienie drewna się przyda. <laughs> Hej, myślę, że odcinek wam się podobał. W następnym odcinku pójdziemy na pustynię, pozbieramy surowce, rozbudujemy bazę. Trzymajcie się, cześć. Hej, jestem Nowy na YouTubie. Jeśli chcesz pomóc rozwinąć mój kanał, możesz kliknąć teraz łapkę w górę. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.